Cześć, nazywam się Michał i chciałem dzisiaj powiedzieć o zadaniu Hydrorozgrywka, którego nazwa jest nawiązaniem do polskiego filmu kina akcji Hydrozagadka. W naszym zadaniu mamy do czynienia z pewną grą na grafie, w której dwóch graczy wykonuje na przemian ruchy. Gra polega na stworzeniu ścieżki w grafie i gracze wybierają na przemian krawędzie, tak aby żadna krawędź na ścieżce się nie powtórzyła. Przykładowo, rozpatrzmy grę na tym grafie, roz, rozpoczynającą się od tego wierzchołka. Na początek ruch wykonuje gracz czerwony i ma on wybór. Może pójść lewą bądź prawą krawędzią. Przypuśćmy, że wybrał lewą. Teraz gracz drugi może wybrać jedną z tych trzech krawędzi. Przypuśćmy, że dokonał takiego wyboru. Teraz gracz pierwszy nie ma wyboru, musi, musi wybrać tę krawędź. A następnie gracz drugi tę. Aż dochodzimy do kolejnego rozwidlenia i jeżeli gracz drugi w tym momencie pójdzie w górę, to gracz pierwszy nie może z tego miejsca wykonać żadnego ruchu zgodnego z zasadami gry, zatem gracz drugi wygrywa. Graf, na którym toczy się gra, musi spełniać jedno ciekawe założenie. Mianowicie każdy punkt leżący na środku dowolnej krawędzi musi leżeć na dokładnie jednym cyklu prostym. Cykl prosty to taki, na którym wierzchołki nie powtarzają się. Jak możemy wykorzystać to założenie? Po pierwsze, wiemy, że każda krawędź leży na pewnym cyklu. Po drugie, przypuśćmy, że obok naszego wyróżnionego cyklu istnieje następująca ścieżka idąca poza białym cyklem. No i łatwo zauważyć, że w tym momencie założenie z treści zadania nie jest spełnione, ponieważ punkt X leży na dwóch cyklach prostych. Na białym oraz biało-czerwonym. Zatem taka ścieżka nie może istnieć w naszym grafie. Jak w takim razie może wyglądać cały graf? E, po prostu każde inne cykle proste muszą przecinać się e, z naszym w maksymalnie jednym wierzchołku. Tutaj może być jakaś większa część grafu. E, stosując to samo rozumowanie do tych podgrafów, dochodzimy do wniosku, że cały graf spełniający nasze założenie musi wyglądać następująco.
Takie grafy są czasem nazywane kaktusami, ponieważ geometrycznie przypominają opuncję, tylko taką rosnącą w dół. Celem gry jest rozstrzygnięcie, który z graczy posiada strategię wygrywającą w zależności od wierzchołka początkowego. Póki co ustalimy jeden wierzchołek początkowy, ukorzenimy w nim naszego kaktusa i będziemy starać rozwiązać się ten problem rekurencyjnie. W tym celu potrzebujemy wprowadzić dwa pojęcia. Po pierwsze, kaktusem prostym nazwę kaktus ukorzeniony w pełnym wierzchołku R w taki sposób, że R należy do dokładnie jednego cyklu, natomiast pękiem nazwę zbiór kaktusów prostych wyrastających z jednego wierzchołka. Sklasyfikujemy teraz wszystkie kaktusy proste w zależności od przebiegu rozgrywki zaczynającej się w ich korzeniu. I tak, kaktusy typu A to takie, w których pierwszy gracz decyduje, kto weźmie ostatnią krawędź, on czy jego przeciwnik. Znowuż kaktusy typu B to takie, w których drugi gracz decyduje, kto weźmie ostatnią krawędź. Kaktusy typu zero to takie, w których ostatnią krawędź zawsze weźmie drugi gracz w dowolnej, optymalnej rozgrywce. Wymaga to słowa komentarza. Mianowicie, przypuśćmy yy, dowolną rozgrywkę. To był ruch pierwszego gracza. Teraz mamy ruch drugiego gracza. I teraz pierwszy gracz może wybrać tę krawędź i zagwarantować, aby gracz drugi wykonał ostatni ruch, ale równie dobrze może zejść na dół. Jednak wiemy, że ten kaktus jest typu B. Zatem gracz pierwszy, schodząc na dół, oddawałby inicjatywę drugiemu graczowi i wiemy, że w optymalnej rozgrywce na pewno to się nie zdarzy. I ostatni typ to jest typ jeden, w którym ostatni ruch zawsze, zawsze wykona gracz pierwszy z analogicznym komentarzem jak, jak w przypadku zero. W dalszej części omówienia przekonamy się, że faktycznie każdy kaktus prosty jest jednego z tych czterech typów. Wprowadzimy również klasyfikację pęków. Będzie ona nieco prostsza od klasyfikacji kaktusów. Każdy pęk opiszemy jako wygrywający bądź przegrywający. Pęk nazwiemy wygrywającym, jeżeli pierwszy gracz jest w stanie zagwarantować sobie wzięcie ostatniej krawędzi w grze ograniczonej do tego pęku.
Zastanówmy się teraz, jak możemy sklasyfikować kaktusa prostego, mając rekurencyjnie obliczone typy pęków wyrastających z jego głównego cyklu. Rozważmy mm, następujący moment w rozgrywce, kiedy gracze doszli do pewnego wygrywającego pęku i nastąpił ruch gracza czerwonego. Jeżeli graczowi czerwonemu opłaca się mm, wziąć tę krawędź i skazać drugiego gracza na rozpoczynanie od tego wierzchołka, może on to zrobić. Jednak jeżeli wzięcie tej krawędzi jest dla niego niewygodne, może on zejść w dół do tego pęku. Jako że jest to pęk wygrywający, może on sobie zagwarantować wzięcie ostatniej krawędzi i w tym, ten, i w ten sposób zmusić gracza niebieskiego do wzięcia tej niewygodnej krawędzi. Zastanówmy się, jak przekuć tę intuicję na algorytm do klasyfikacji kaktusów prostych. Jasne jest, że pierwszy gracz, który natrafi na wygrywający pęk, będzie w stanie zdeterminować dalszą rozgrywkę na kaktusie według własnego uznania. Na tym obrazku zaznaczyłem czerwonymi kropkami wygrywające pęki wyrastające z cyklu i na biało wierzchołek, z którego zaczynamy. Pierwszy gracz ma odrobinę łatwiej, ponieważ może zdecydować, czy zaczyna w lewo, czy w prawo. Jeżeli w dowolną ze stron po parzystej liczbie kroków natrafimy na wygrywający pęk, wtedy to pierwszy gracz mm, będzie mógł zdeterminować dalszą rozgrywkę i kaktus będzie typu A. Analogicznie, jeśli parzysta odległość do wygrywającego pęku jest z lewej. Jeżeli dla obu kierunków odległość do najbliższego wygrywającego pęku jest nieparzysta, wtedy kaktus będzie typu B. Jeżeli zaś nie ma żadnych wygrywających pęków, wtedy kaktus będzie typu zero bądź jeden i decyduje o tym jedynie parzystość cyklu głównego. Zastanówmy się teraz, jak sklasyfikować pęk, znając informacje o typach kaktusów wyrastających z niego. Tutaj mam przykładową konfigurację mówiącą, ile kaktusów danego typu wyrasta, wyrasta z naszego pęku. Moglibyśmy się pokusić o użycie programowania dynamicznego, aby dla każdej czwórki liczb rozstrzygnąć, czy konfiguracja zadawana przez nie jest wygrywająca czy przegrywająca. Jednakże takich konfiguracji może być dosyć sporo.
Zamiast tego przedstawię, przeskakując o proste kryterium rozstrzygające, czy pęk jest wygrywający. Na początek zauważmy, że możemy całkowicie zignorować kaktusy typu zero, ponieważ przejście przez taki kaktus nie zmienia inicjatywy pomiędzy graczami. Następnie zaobserwujmy, że gracz, który wejdzie do kaktusa typu A, może zagwarantować sobie zwycięstwo. Zauważmy, że po wyjściu z tego kaktusa znajdziemy się w następującej konfiguracji i w zależności od tego, czy jest ona wygrywająca, czy przegrywająca, gracz pierwszy podejmie decyzję, kto ma wziąć ostatnią krawędź w kaktusie typu A. Możemy teraz założyć, że mm, mamy do czynienia tylko z kaktusami typu jeden i B. Stosując analogiczne rozumowanie, dochodzimy do wniosku, że gracz, który wejdzie do kaktusa typu B, przegra. Zostają nam zatem kaktusy typu jeden. Każde przejście przez taki kaktus zmienia inicjatywę. Raz inicjatywę ma gracz pierwszy, następnie gracz drugi i na zmianę. Zatem jeżeli liczba ta jest parzysta, to gracz pierwszy będzie skazany na wejście do kaktusa typu B i porażkę. Podsumowując te rozważania, konfiguracja jest wygrywająca, jeżeli liczba kaktusów typu A jest dodatnia lub liczba kaktusów typu jeden jest nieparzysta. Przedstawione do tej pory twierdzenia pozwalają nam wyliczać wynik gry dla ustalonego wierzchołka początkowego w czasie liniowym, co daje nam całkowity algorytm działający w czasie n kwadrat. Ale to nas nie zadowala. Chcielibyśmy móc w czasie liniowym poznać odpowiedź dla wszystkich możliwych wierzchołków początkowych. Na początek zauważmy, co się stanie, jeżeli chcielibyśmy zmienić korzeń naszego kaktusa z V na W. Widzimy, że do obliczenia typu takiego nowego kaktusa potrzebujemy jedynie odległości z W do najbliższych wygrywających pęków, zatem jesteśmy w stanie policzyć to w czasie stałym. Sytuacja nieco się komplikuje, kiedy rozważamy wierzchołek taki jak ten, przez który przechodzi więcej niż jeden cykl. Rozważmy jednak następujący kaktus prosty, ukorzeniony w tym wierzchołku. Możemy znowu łatwo go sklasyfikować w czasie stałym, biorąc pod uwagę wszystkie pęki wygrywające na tym cyklu inne od tego, w którym się znajdujemy. W tym przykładzie jest taki tylko jeden.
Następnie powtarzamy to rozumowanie, przechodząc do coraz niższych cykli. Jedyna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, jest taka, że ten pęk wcześniej składał się z tego i tego kaktusa. Obecnie patrzymy na niego od dołu i interesuje nas teraz kaktus zielony i pomarańczowy, a jako że znamy już ich typy, możemy łatwo uaktualnić ten pęk i znowu do obliczenia wyniku gier rozpoczynających się na tym cyklu potrzebujemy jedynie odległości od pęków wygrywających, co znowu możemy policzyć w zamortyzowanym czasie stałym. Dziękuję.